Potrzebuję ekspów.
Kawa leci.
Dobra, wbijam na górę.
Mhm.
Witam.
Dobra. Rozkład jazdy.
Jeszcze wiesz co, konta se tutaj sprawdzę, no.
Sprawdzę.
U, w banku.
Do ciebie? Nie.
Ta, do mnie, P M C K. Tam jest skład, padłem.
Ja mam dwa F P S-y.
W poprzednim odcinku pomyliłem ekstrakty i przez to nie wykonaliśmy zadań na Woodsach. Tym razem Frosty nie mógł wczytać się na rajd, więc postanowiłem zrobić te questy i wynieść z tego rajdu trochę śmieci. Po wykonaniu zadania dla Jagera pojawiła się seria questów Ścieżki Przetrwania i Strzelca Tarkowa, która polega na eliminacji skatów bez założonego pancerza, z karabinu czterotaktowego przez mechaniczne przyrządy i tak dalej. Postanowiłem, że zrobię je szybko, jeśli połączę niektóre z nich. Niestety, z marnym skutkiem. By się odbić, poszedłem solo na Ground Zero, by zmierzyć się z paroma P M C kami, ale nie spodziewałem się tak intensywnej walki. Zresztą zobaczcie, co tu się wydarzyło. Postanowiłem wejść temu panu na plecy, ale spotkałem kogoś w podziemiach. Postanowiłem zrzucić plecak i wrócić wyjaśnić tego, który strzelił mi w plecy. Temat ucichł, więc postanowiłem wrócić do planu pierwotnego. Pan w restauracji.
Po załatwieniu paru panów postanowiłem się wycofać już bez zbędnego zaangażowania w walkę. Jednakże znowu pomyliłem ekstrakty. Wdałem się w małą potyczkę. Znalazłem kolegę, który poprzednio strzelał mi w plecy. Wypchałem się girem do granic możliwości i w końcu miałem wizję na to, że wyjdę z tego rajdu cało. Koniec końców to był dobry rajd. Dzięki za oglądanie i bez odbioru.